Witam. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę przymiotno białe. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Przymiotno białe, zimotrwał zwyczajny, gatunek roślin należący do rodziny astrowatych. Pochodzi z Ameryki Północnej. Rozprzestrzenił się na znacznej części kuli ziemskiej. Występuje niemal w całej Europie. W Polsce jest kenofitem i jest bardzo pospolity. Gatunek inwazyjny. Roślina dwuletnia lub bylina. Występuje w miejscach ruderalnych, na przydrożach, ugorach, w uprawach rolniczych jako chwast, a także w suchych murawach. Kwitnie od czerwca do października. Dorasta do ponad metra wysokości. Łodyga jest silnie rozgałęziona. Jest to bylina mrozoodporna. Przymiotno białe rośnie prawie na każdej glebie. Dobrze znosi półcień, lecz najlepiej rośnie na stanowisku słonecznym. Jest to roślina uważana jako chwast. Mimo wszystko będzie zdobiła ogródki wiejskie i naturalistyczne.